Witajcie, mam dla Was komunikat. W tym roku postanowiłem wesprzeć trochę okoliczne koło PZW, do którego należę. Mowa o kole PZW Radnica, niedaleko Krosna Odrzańskiego. A z racji tego, że sam od wielu lat startuję w zawodach wędkarskich i wielokrotnie powiem Wam, że te nagrody, które się wygrywało, no poza pucharami to dużo. No dobra, nie będę kontynuował. Wracając do tematu, postanowiłem ufundować ciekawe nagrody w tym kole, mianowicie pierwsza nagroda to bardzo wysokiej jakości bolonka długości 7 metrów japońskiej marki Shimano, model Exage. Naprawdę bardzo fajny kijek, cena sklepowa około 700 zł. Tak jak mówiłem, nagroda w zawodach tego koła za pierwsze miejsce bodajże. Naprawdę zacny kij. Druga nagroda, zwłaszcza spinningiści na pewno rozpoznają ten kołowrotek, bo to prawie legenda. Mowa o kołowrotku Red Arc, wielkość 2000, marki Spro. Kołowrotek prawie niezniszczalny, kręci się sam. Na pewno znajdzie zastosowanie czy to przy spławikówce, czy przy lżejszym spinningowaniu. Czyli mamy na stole dwie cenne nagrody, kołowrotek o wartości około 500 zł, który też zostanie przekazany na rzecz koła. No i tyle. Bardzo zachęcam Was do zapisywania się właśnie do tego koła PZW. W komentarzu czy tam w opisie tego filmu dam link do strony tego koła. Jeszcze dodatkowo Wam powiem, że jeszcze będzie trzecia fajna nagroda, tylko jeszcze jest niedostępna, mianowicie trzecią nagrodą będzie podest wędkarski, no, który na pewno łowcom, wędkarzom, którzy łowią na federy, czy tam właśnie na spławik się przyda. Ale ta trzecia nagroda to w kolejnym filmie, bo na razie niedostępna u dostawców. Czyli jeszcze raz powtórzę, zachęcam do zapisywania się do mojego koła w Radnicy. Można naprawdę fajne nagrody wygrać w zawodach tego ów koła. No dodatkowo bony oczywiście zostają do wykorzystania w moich sklepach wędkarskich. Dobra, to cześć i zapraszam.